Na początek proszę was o to, żebyście włączyli wyobraźnię i próbowali sobie wyobrazić taką sytuację, że wychodzicie rano do pracy, spieszycie się, idziecie do swojego samochodu, no i nagle się okazuje, że wszystkie okna są powybijane, a zamiast kół są cegły. Albo wyobraźcie sobie taką sytuację, że wracacie z pracy do tego domu i wszystkie wartościowe rzeczy z tego mieszkania zniknęły, a w zasadzie to, co zostało, jest kompletnie zdemolowane. Albo sobie wyobraźcie, to będzie dosyć łatwe w tej sytuacji, że jesteście w centrum Katowic, w biały dzień jesteście napadnięci, pobito was, zabrano wasz portfel, telefon, a jak sprawdziliście stan waszych kont, to w zasadzie nic tam nie zostało. Spróbujcie sobie teraz wyobrazić, jakie uczucia i emocje się w was pojawiają, jeżeli jesteście w takiej sytuacji. To, co ja najczęściej słyszę, to jest oczywiście wielki strach. Wielki strach i potrzeba tego, żeby być bezpiecznym. Odizolowanie sprawcy ode mnie w tej całej sytuacji i taka potrzeba sprawiedliwości, że za to, co mi zrobił, należy mu się taka solidna kara. I najlepszą karą to będzie więzienie. Niech idzie, posiedzi, przemyśli to, co mi właśnie zrobił. Chcę wam powiedzieć, że ja w swojej pracy się codziennie z tymi ludźmi spotykam. Tych, o których opowiedziałem, znam. I powiem wam, że wielu z nich nie jest w zakładzie karnym, a sąd zadecydował, że zostali w domu. Są na wolności. Na wolności, czyli w tym miejscu, w którym do tej pory żyli. I to jest moje miejsce pracy. Ich miejsce zamieszkania staje się moim miejscem pracy, ponieważ ja jestem kuratorem i pracuję w warunkach wolnościowych. I muszę przyznać, że to jest sposób pracy, w który ja wierzę. Ja wierzę w resocjalizację w warunkach wolności. Wierzę w to, że dla wielkiej rzeszy skazanych to jest lepsze rozwiązanie niż zakład karny. Wierzę też w to, że izolacja nie jest rozwiązaniem, a raczej rozwiązaniem jest wyjście do kontaktu. I w tej mojej wierze, w tych przekonaniach wspiera mnie wiele lat właśnie pracy, 13, nie 30 jako kurator, ale też wiele lat pracy jako trener umiejętności społecznych, bo zobaczyłem, jaka jest moc relacji z drugim człowiekiem. Jest fajnie, ja w to wszystko wierzę, tylko jest jeszcze coś, co mnie bardzo zbliża do tego, co czują ofiary. Jestem jedną z nich. Rok temu, w czerwcu zresztą, to był 7 czerwca, w samym centrum Katowic, w biały dzień, kiedy siedziałem we własnym mieszkaniu, ktoś podjął decyzję, że mi się do tego mieszkania włamie. Dla mnie to była napaść i powiem szczerze, że wszystkie moje doświadczenia w pracy ze skazanymi nie miały żadnego znaczenia w tej sytuacji. Ja byłem najzwyczajniej w świecie ofiarą. I moją jedyną potrzebą było to, żeby on zniknął z tego mieszkania, żeby nie próbował dalej i żebym ja był bezpieczny.
Nawet jak to dzisiaj opowiadam, to jeszcze mam gęsią skórkę. Wcale to nie było takie proste, bo dosyć długo nie chciał zrezygnować ze swojego pomysłu, ale udało się. Spłoszyłem tego przestępcę i powoli miejsce tego strachu zajęła złość. I to taka, która pozwoliła mi w głowie kręcić coraz ciekawsze scenariusze, co bym mu zrobił i z czego bym mu nogi powyrywał, jakbym go dopadł. I pomogło. Powiem szczerze, pomogło. Ale na jakiś czas, bo potem nastąpiło wiele tygodni głębokiego lęku, spania na pół gwizdka, wsłuchiwania się w każdy najdrobniejszy szmer w moim mieszkaniu. I hodowania też takiej potrzeby, żebym był właśnie przede wszystkim bezpieczny i już nie chodziło mi o odwet. Mi chodziło o to, że jak on byłby w zakładzie karnym, to ja wiem, że on by do mnie nie miał dostępu. Trochę zapominając o tym, że kiedyś z tego miejsca wyjdzie. To doświadczenie domknęło mi takiego mojego obrazu kuratora, jakim jestem dzisiaj. To jest coś, co sprawiło, że mam też nowe narzędzie pracy z tymi, z którymi codziennie się spotykam. Takie narzędzie, gdzie ja mam doświadczenie bycia ofiarą i być może części z nich uda mi się kiedyś pokazać i teraz ciągle też próbuję, jak to, co zrobili tak naprawdę, czego doświadczyły ofiary tych przestępstw. Ja już wcześniej powiedziałem, że jestem kuratorem. Żeby tak na mapie wymiaru sprawiedliwości lepiej zaznaczyć to moje miejsce, to wam powiem, że jest taki prosty mechanizm. Zawsze jest ktoś, kto popełnia przestępstwo, jakiś czyn, potem policja go łapie, prokurator mu stawia zarzut, a sąd decyduje winny czy niewinny. I w momencie decyzji sądu o winie okazuje się, że nie kończy się rola sądu. To jest początek wieloletniej obecności sądu w życiu skazanego. To jest początek patrzenia mu na ręce i przyglądania się tego, co robi, temu, co robi, a kurator jest nikim innym jak oczami sądu w tej sytuacji. Ja uzbrojony w wyrok idę w miejsce zamieszkania tej osoby i tam zaczynam pracę. Mogę to robić 7 dni w tygodniu. Nie uprzedzam w ogóle o swoich kontaktach, o swoich terminach kontaktów. Nawiązuję kontakt z rodziną i z bliskimi. To jest czas, kiedy on ma nie popełniać przestępstw, nie zniknąć nam sprzed oczu, pracować, być może naprawić szkodę pokrzywdzonemu. Ta forma pracy dotyczy dosyć szerokiej rzeszy skazanych, bo to są tacy, którzy, nie wiem, zniszczyli komuś mienie, kradli złom, ale ci, co stosowali przemoc w rodzinie, przemoc też wobec zwierząt, ci, którzy zostali skazani za pobicia, czy za ciężkie przestępstwa, jakimi są przestępstwa gwałtu czy zabójstwa. Ci też często trafiają w końcu do kuratora. Schody się zaczynają w sytuacji, w której na mój stół trafiają akta 20-letniego chłopaka, który ma 3 wyroki karne, nomen omen za włamania do mieszkań i szereg tego typu działań jako osoba nieletnia.
Jak zaczynam z nim rozmawiać, to on mówi tak, pytam go, czemu to robisz? To jest proste pytanie. A on mówi, to są frajerzy. To są frajerzy, bo nie byli wystarczająco ostrożni, kiedy się im włamywałem do mieszkania. To jest ich wina. I kiedy głębiej grzebię w jego biografii, okazuje się, że wychował się w warunkach, gdzie normą jest brak norm. Gdzie żyje tak cała ulica. Gdzie w każdej klatce schodowej są naprawdę osoby, które były skazane, były w zakładzie karnym lub są w niej w tej chwili. Gdzie w jego rodzinie miłość okazywano w taki sposób, że nawet lekarz był w stanie jej obecność stwierdzić podczas obdukcji, gdzie alkohol jest na porządku dziennym, gdzie przestępstwo, i to jest najważniejsze, przestępstwo nie jest przestępstwem, przestępstwo jest odwagą i sprytem. To nie ma nic wspólnego w jego świecie z przestępstwem. No, mając taką biografię na stole, to mógłbym sobie od razu podarować i powiedzieć, niech idzie siedzieć, będzie święty spokój. No skoro tyle razy to zrobił, to w zasadzie nic się nie zmieni. Tym bardziej, że jest też tak wychowany. Być może jest to rozwiązanie dla wielu osób. Ja jestem przekonany, że zakład karny jest rozwiązaniem dla wielu osób popełniających przestępstwa, szczególnie ze względu na kaliber czynów, jakie popełnili. Ja tu nie mam żadnych wątpliwości. Ale są mi bliskie słowa Filipa Zimbardo, który powiedział, że zakłady karne w większym stopniu przyczyniają się do wzrostu przestępczości i przemocy niż do realnej resocjalizacji, gdzie 60% wskaźniki recydywy pokazują, że zakłady karne stały się drzwiami obrotowymi dla osób popełniających przestępstwa kryminalne. I jest mi to bliskie, kiedy widzę, jak wychodzą po kilku latach i stracili w tym czasie wszystkie kompetencje społeczne typu idzie sam do lekarza, załatwia cokolwiek, a zyskali nowe kompetencje, lepiej popełniają przestępstwa. A jeszcze w międzyczasie stracili rodzinę, jest więcej pracy niż było wcześniej. No więc jeżeli nie zakład karny dla naszego przestępcy, no to może jakiś inny sposób rozwiązania. Może stwórzmy taki kodeks karny, <clears throat> w którym nawet najdrobniejsze przestępstwo będzie zagrożone wysoką karą pozbawienia wolności. Że jak tak go wystraszę, że to jest za duże ryzyko, nie? Że nie popełni nawet drobnego przestępstwa, nie będzie ryzykował. Mi takie rozwiązanie trochę przypomina sytuację taką, że zamiast remontować drogi szybkiego ruchu, stawiamy 40 na godzinę znak, bo jest taniej. Wychodzi w zasadzie na to samo. No i mamy efekt, bo być może ja go tak wystraszę, że on mi się nie pojawi po raz czwarty jako osoba karana. To, że nie pojawi się w rejestrach sądowych jako czwarty raz karany, nie znaczy, że przestał popełniać przestępstwa. W głowie się nic nie zmienia. Być może jest sprytniejszy, robi to dokładnie, a być może zrobił coś, co zrobiło wielu skazanych pod pozorem pracy, wyjeżdżają za granicę, a tam wymykają się wszelkim naszym statystykom. No więc jeśli nie efekt, to to, co dla mnie jest ważne w mojej pracy, to ja chcę osiągnąć skutek. Skutkiem będzie to, że on zrozumie, że nie tylko okradł mnie z dóbr materialnych, ale z czegoś znacznie mniej uchwytnego, z poczucia bezpieczeństwa.
A to jest możliwe tylko i wyłącznie w relacji. Oczywiście ja mogę próbować prawić wykłady przez okres kilku lat, bo tyle trwa dozór kuratora, i robić wykłady na temat dobrego życia. I przyznam szczerze, że próbowałem, nie działa. Już więcej nie będę próbował, bo nie wiem jak u was, ale ja jestem w stanie utrzymać uwagę na wykładzie maksymalnie 30 minut, pod warunkiem, że jest dobry. <clears throat> I dlatego ten będzie trwał 15, no może chwilkę dłużej. Więc jeśli nie wykłady, które w perspektywie kilku lat są bardziej przemocą niż pomocą, to co? Jedynym rozwiązaniem jest to, że musi doświadczyć i posmakować tego, że są inne sposoby funkcjonowania, że są inne wartości, że moje wartości mogą być jego wartościami, ale to tylko wychodzi w kontakcie. Kiedyś prowadziłem szkolenia właśnie z aktywizacji zawodowej, był taki blok dotyczący podnoszenia poczucia własnej wartości. Ja się tam kilka godzin męczyłem. I jedna pani, która była od 10 lat motywowana, wściekła, wstała i w końcu powiedziała, że to, czego jej zabrakło przez te wszystkie lata, żeby mieć wyższe poczucie własnej wartości, to żeby wszyscy ci, którzy z nią pracowali, wpadli na ten pomysł, żeby wyjść za tej przysłowiowej lady i podać jej rękę. To była po prostu moja wielka porażka, ale też wielka lekcja. Sam tego nie zrobiłem. Zapomniałem o tym, że jak ja wchodzę w kontakt z drugim człowiekiem, to ma być podmiotem, a nie przedmiotem moich działań. Ja mam stworzyć warunki takie, gdzie ty się poczujesz bezpiecznie, zauważony, wysłuchany i ważny przez tych kilka chwil. To jest punkt wyjścia do tego, żeby doświadczył tego, co ja doświadczam też w codziennym życiu, a czego on być może nigdy nie poznał. To jest otwarcie takich drzwi, w których wreszcie pojawi się coś, co musi doświadczyć, żeby się coś więcej zmieniło. I to, co powiem, brzmi kuriozalnie. Nawet w warunkach kary zawieszonej pozbawienia wolności, skazany musi doświadczyć właśnie wolności. A doświadczenie wolności jest możliwe tylko na poziomie głębokiej relacji. Jak mówię głębokiej, to nie chodzi mi o to, że będziemy niedzielne obiady razem spożywali z naszymi rodzinami. Głębokiej to jest taki, gdzie ja mu daję przestrzeń na radość, złość, smutek i lęk. Gdzie to wszystko się może pojawić w kontakcie ze mną. Gdzie ja jestem gotowy na to, żebyś wyrażał siebie, ale jesteś odpowiedzialny za to, jak się wobec mnie zachowujesz. Gdzie szanuję twoją wolność, ale ja nie pozwolę, żebyś doświadczał jej moim kosztem. Gdzie możesz się przyjrzeć temu, że od kilku lat funkcjonujesz jak bezludna wyspa, ale to jest twoja decyzja, czy będziesz dalej tak działał, czy wejdziesz w kooperację z innymi wyspami. I tu się właśnie zaczyna praktykowanie prawa przez relacje i jasne zagrożenie kary. Ja sobie zdaję sprawę, że to nie jest być może sposób na pracę z każdym. Ja wiem o tym, że dla pewnych ludzi ta praca nie jest możliwa, że być może nic nie osiągnę, ale jest jeszcze coś w pracy kuratora bardzo ważnego, że nawet jeśli on nic nie zrobi albo z tej sytuacji, kiedy stworzyłem mu wybór różnych wartości, wybierze drogę przestępstwa, trudno. Natomiast jest coś jeszcze. Ja jako kurator nawiązuję kontakt z rodziną i z całym jego otoczeniem i buduję też to zaufanie. I dzieją się tam takie rzeczy, że Też tego niedawno doświadczyłem w sytuacji, gdzie jest wieloletnia przemoc w rodzinie. Po wielu latach pierwszy raz w życiu bita żona mówi, czego doświadcza. Dzieci mówią, czego im trzeba, a nasz skazany może dojrzeje do momentu, w którym będzie w stanie powiedzieć im, co im jest w stanie dać. Wiem, że to nie jest sposób na wszystkich. Ja się nie zajeżdżam, nie chcę zajeżdżać innych. Ja nie mam gotowych recept. Ja mam stworzyć tylko i wyłącznie warunki wyboru i stworzyć takie warunki, żeby były raczej te autostrady niż znaki zakazu. Ja chcę w swojej pracy budować autostrady, po których wiele prędzej czy później osób pojedzie. Jeszcze tak na koniec, wracając do sytuacji mojego doświadczenia bycia ofiarą. Tak, doświadczyłem przestępstwa i daję sobie prawo tego, że przede wszystkim to w tej sytuacji to mnie interesuje to, żeby skazany był ode mnie odizolowany. Daję sobie do tego prawo, ale jako kurator wiem, że z wieloma osobami warto zrobić coś więcej. Warto wyjść poza paragrafy i uczyć wolności. To jest o tyle trudne w mojej pracy, że od dłuższego czasu ministerstwo też próbuje badać i mierzyć wszystko, co robię poprzez kontrolę biurowości, statystyki i różnego rodzaju tabelki. Jasne, ja statystyką zmierzę może powrót do przestępstwa, ale statystyką nie zmierzę zmiany sposobu myślenia. I już tak ostatnia rzecz dla tych, którzy próbują mierzyć pracę z innymi ludźmi, nie tylko w wymiarze sprawiedliwości. Cytat George'a Orwella o statystyce, że statystyka jest jak strój bikini, pokazuje bardzo dużo, ale nie pokazuje najważniejszego. Dzięki.